Zbyszku, trzynaście miesięcy temu mniej więcej w tym miejscu staliśmy przed wielką pryzmą, hałdą ziemi. Dzisiaj w tym miejscu jest piękny stadion. No, wydaje się, że praca skończona.
No rzeczywiście, tak było dokładnie. Ja przypominam sobie moje słowa gdzieś chyba z września właśnie, czyli dokładnie sprzed roku, kiedy powiedziałem, to będzie naprawdę piękny stadion. No i jak mówiłem, tak jest, bo to naprawdę jest piękny obiekt, wkomponowany w architekturę Krakowa. Naprawdę coś fajnego i dla piłki, i dla miasta, w ogóle dla Krakowa, no, dla wszystkich. Coś, co może być nowym jakimś, czy nową alternatywą dla, dla rynku, bo to nie tylko stadion piłkarski, ale jak wiemy też miejsce na koncerty i tak dalej. Także no myślę, że my jako firma Budus wykazaliśmy się odpowiedzialnością, zrobiliśmy to, co do nas należy w bardzo dobrym tempie. To są standardy bardziej azjatyckie niż, niż europejskie, żeby tak szybko wybudować tego typu obiekt. No i daliśmy radę. No. Mam nadzieję, że w sobotę bez problemów odbędzie się mecz inauguracyjny, no, mecz przyjaźni z Arką. Także jesteśmy zmęczeni bardzo, naprawdę bardzo zmęczeni, ale zadowoleni. I oby, oby tak dalej, no. Oby wszystko poszło w tym kierunku, żeby ten mecz się odbył tak jak powinien. No, stadion de facto jest gotowy.
Zbyszku, z dumą mówimy, że naszym odkryciem na tym stadionie jest Zbigniew Fus. W sposób piękny, fachowy przedstawiałeś kibicom Cracovii poszczególne etapy budowy tego stadionu. Nie mówiłeś nic o sobie.
No, po co sobie, no ważny, ważny jest obiekt. Ja się <laughs> bardzo cieszę, no, skromność nie pozwala mi no, się zarumienić, choć przypuszczam, że się zarumieniłem. Nie, no, mnie się bardzo mi- miło współpracowało, tym bardziej, że poznałem dzięki temu środowisko, czy kibiców, czy w ogóle Cracovia to jest coś specyficznego, to nie tylko kibice, to jest, no, mógłbym użyć złych słów, ale no, to nie są tylko kibice, to jest specyficzne. Miałem bardzo dobre kontakty, czy mam, mam nadzieję, z klubem seniora na przykład. To są ludzie, którzy od lat żyją klubem i dla mnie było przyjemnością pokazać im to, co robimy. Tak samo jak oczywiście Państwu, ale Przyjemność z mojej strony i tyle. No. Więcej, co ja mogę więcej powiedzieć? Byłem do dyspozycji w tylko, zawsze wtedy, kiedy mogłem. No i moja, moja rola de facto kończy się w, w sobotę. No. Po pierwszym meczu to, to ja już mogę tu przyjść posprzątać co najwyżej i co zrobię z przyjemnością.
No pewnie będziesz bardzo długo i bardzo mile wspominał tą, tą budowę, no bo to nie jest, nie jest dom, nie jest sklep, ale powiedzmy coś, co przynajmniej dla nas, dla, dla kibiców Cracovii ma swoją duszę.
Nie, no na pewno, to jest, to jest całkowicie inna budowa niż, niż wszystkie i no człowiek angażuje się w to, w to środowisko, bo, bo trzeba zrozumieć środowisko i, i budujemy dla tych e, użytkowników tak naprawdę. Inwestor oczywiście jest najważniejszy, ale my nie budujemy dla inwestora, tylko dla użytkowników. Trzeba ich zrozumieć e, i zrozumieć ich potrzeby, także myślę, że, że tu nam się to udało i, i stadion, tak jak mówiłem, to jakiś czas temu, to naprawdę piękny stadion.
Będziesz od czasu do czasu pojawiał się na meczach Cracovii?
No myślę, że tak, myślę, że tak. Sytuacja ogólna w tej chwili, powiedzmy, ligowa jest nieciekawa, ale ja myślę, że no, wszystko jest do odrobienia. Cracovia, Cracovia istnieje od tysiąc dziewięćset szóstego roku i myślę, że jeden sezon nie może zaburzyć istnienia klubu. No. Także jakąś sympatię taką poczułem. No.
Przez ostatni rok mówiło się, że najlepszą sekcją Cracovii jest sekcja budowlana, więc musicie komuś przekazać pałeczkę teraz.
Sekcja budowlana na pewno była najlepsza w tym sezonie przez, przez rok. Była najlepsza i, i to dzięki temu mamy to, co mamy. No miejmy nadzieję, że, że no piłkarze, choć ja, ja swego czasu troszeczkę też hokejem się interesowałem, tu akurat jest bardzo dobrze, no oby piłkarze jeszcze to przejęli, także
Ten stadion na pewno im w tym pomoże.
no musi, ja myślę, że jak tu przyjdzie te dziesięć tysięcy wiernych kibiców, to, to na pewno pomoże, tak jak każdej drużynie. Tylko oby dopisali.
Dziękuję, Zbyszku, serdecznie.
No.